Zobaczmy więc, co o ziemi mówią fragmenty z Pisma Świętego i to tylko niektóre, jest ich naprawdę sporo. Ich zasięg rozchodzi się po całej ziemi i na krańce świata ich słowa. Na nich wystawił namiot słońcu, a ono wychodzi jak oblubieniec ze swej komnaty, cieszy się jak mocarz, który rozpoczyna bieg. Wyrusza z jednego krańca nieba i obchodzi je aż na drugi kraniec, a nic nie ukryje się przed jego żarem. Księga Psalmów 19, 4, 6. Przewodnikowi chóru, Psalm Dawida. Niebiosa głoszą chwałę Boga, a firmament obwieszcza dzieło Jego rąk. Księga Psalmów 19, 1. Ci, którzy są mądrzy, będą świecić jak blask firmamentu, a ci, którzy przyprowadzili wielu do sprawiedliwości, jak gwiazdy na wieki wieków. Księga Daniela, rozdział 12, werset 3. To ten, który zasiada nad okręgiem ziemi, jej mieszkańcy są jak szarańcza. Ten, który rozpostarł niebiosa jak zasłonę i rozciągnął je jak namiot mieszkalny. Księga Izajasza, rozdział 40, werset 22. Założyłeś fundamenty ziemi, tak że się nigdy nie zachwieje, okryłeś je głębią jak szatą. Wody stanęły nad górami. Księga Psalmów 104, 5-6. Pan króluje, przyoblekł się w majestat, odział się Pan i przepasał potęgą, utwierdził też świat, że się nie zachwieje. Księga Psalmów 93, 1. Czy rozpościerałeś z nim niebiosa, które są trwałe i podobne do zwierciadła odlanego? Księga Hioba, rozdział 37, werset 18. Zadrżyj przed nim cała ziemio, świat będzie utwierdzony, aby się nie poruszył. Pierwsza Księga Kronik, rozdział 16, werset 30. Gdy jeszcze nie stworzył ziemi ani pól, ani początku prochu okręgu ziemskiego, kiedy przygotował niebiosa, byłam tam, gdy odmierzał okrąg nad powierzchnią głębi, gdy w górze utwierdzał obłoki i umacniał źródła głębin, gdy wyznaczał morzu jego granice, by wody nie przekraczały jego rozkazu, kiedy ustalał fundamenty ziemi. Księga Przysłów, rozdział 8 i wersety od 26 do 29. Podnosi z prochu ubogiego, a z gnoju podnosi żebraka, aby posadzić ich z książętami i pozwolić im odziedziczyć tron chwały. Do Pana bowiem należą filary ziemi, na nich osadził świat. Pierwsza Księga Samuela, rozdział 2, werset 8. Słuchaj mnie, Jakubie i Izraelu, mój wezwany. Ja jestem. Ja jestem pierwszy i ja jestem ostatni. To moja ręka założyła ziemię i moja prawica zmierzyła niebiosa. Gdy na nie zawołam, zaraz staną. Księga Izajasza, rozdział 48, wersety od 12 do 13. Wodą nakreślił granice, aż nastąpi koniec światłości i ciemności. Filary niebios trzęsą się i zdumiewają się jego gromem. Księga Hioba, rozdział 26, wersety 10-11. On bowiem patrzy na krańce ziemi i widzi wszystko, co jest pod niebem. Księga Hioba, rozdział 28, werset 24. Mówcie wśród pogan, Pan króluje, świat będzie utwierdzony, aby się nie poruszył i On będzie sądził ludzi sprawiedliwie. Psalm 96, werset 10. Potem Bóg powiedział: niech stanie się firmament pośrodku wód i niech oddzieli wody od wód. I uczynił Bóg firmament i oddzielił wody, które są pod firmamentem, od wód, które są nad firmamentem. I tak się stało. I Bóg nazwał firmament niebem i nastał wieczór i poranek dzień drugi. Księga Rodzaju, rozdział 1, wersety od 6 do 8.
Chwalcie Go niebiosa nad niebiosami i wody, które są nad niebiosami. Psalm 148, werset 4.